Dziś w programie Legnica Miasto do Życia zapraszamy widzów na informatyczne wrażenia. Powiemy o zagadnieniach z zakresu teleinformatyki, między innymi o tym, jak poszczególne usługi z zakresu najnowszych technologii wprowadzane przez miasto ułatwiają życie legniczanom, co jeszcze jest w planach, jak będzie to realizowane oraz kto nad tym wszystkim czuwa. Wszystko zgodnie z mianem miasta Smart City, którym Legnica w tym roku została nazwana podczas trzeciej edycji konferencji Smart City Forum, za co otrzymała statuetkę. Zapraszamy. Legnicki magistrat uruchomił referat, który koordynuje pracę w obszarze teleinformatyki i nowych technologii. Zespół liczy kilkanaście osób i czuwa między innymi nad tymi projektami, które ułatwiają życie w mieście. A jest bowiem nad czym pracować. Sieć miejska w Legnicy liczy dziś ponad osiemnaście kilometrów światłowodów i kilka kilometrów kanalizacji teletechnicznych. Sieć radiowa, niezbędna na przykład monitoringowi miejskiemu, rozbudowana jest równie poważnie.
Wydział Informatyki Urzędu Miasta zajmuje się obsługą informatyczną urzędu, a także wychodząc naprzeciw potrzebom, rozpoczyna koordynację projektów miejskich, czyli będziemy pracować też z jednostkami podległymi i z innymi instytucjami w mieście, które tworzą projekty z obszaru teleinformatyki i wdrażania nowych technologii. W tej chwili jest nas jedenaścioro, natomiast planujemy w związku z rozszerzonymi, z rozszerzonymi kompetencjami poszerzyć struktury wydziału o kolejne osoby. Będziemy prowadzili nabory i tutaj też prośba do mieszkańców, jeżeli czują potrzebę, jeżeli mają odpowiednie kwalifikacje, zapraszamy do, do konkursów na nowe stanowiska. Natomiast jeśli chodzi o infrastrukturę, to dysponujemy już ogromną infrastrukturą, bo sama sieć miejska to jest w tej chwili ponad osiemnaście kilometrów światłowodów i kolejnych kilka kilometrów yy, kanalizacji teletechnicznej, która będzie służyła nam do rozbudowy światło, światłowodów i tej, tej sieci miejskiej. Mamy też w swoim dorobku już zbudowaną sieć radiową na potrzeby monitoringu właśnie i na potrzeby połączenia jednostek miejskich na terenie całego miasta.
Jest to nowy referat w, w urzędzie. Ma zajmować się szeroko rozumianą teleinformatyką i nowoczesnymi technologiami w mieście. To jest referat, który ma koordynować projekty ogólnomiejskie naj, najczęściej, które będą, będą rozwijane w, w naszym mieście na potrzeby mieszkańców, ale też na potrzeby jednostek gminy i tak naprawdę które mają poprawić infrastrukturę teletechniczną miasta. Tak? Legniczanie naszą pracę już widzą w tej chwili. To my pracowaliśmy jako koordynatorzy informatyki w, w projektach właśnie monitoringu miejskiego, w projektach I T S-u. W tej chwili zrealizowaliśmy hotspoty miejskie, zarządzamy miejską siecią komputerową, aczkolwiek ona jeszcze do końca nie jest widoczna dla legniczan. Niedługo ją zobaczą przez efekty, jakie cały Wydział Informatyki zacznie osiągać przez budowanie e-usług. Tak? My jesteśmy jakby takim narzędziem do, do transmisji tych danych, do łączenia tych, tych jednostek i, i do, do koordynacji prac takich telekomunikacyjnych, teleinformatycznych, na bazie których powstaną us-, konkretne usługi dla mieszkańców.
Od marca Urząd Miasta w Legnicy wraz z jednostkami gminy buduje strategię kierunków rozwoju teleinformatycznego, służącego zarówno instytucjom, mieszkańcom, ale i turystom. Dzięki temu powstało kilkanaście projektów, które urząd chce w najbliższym czasie realizować. Zadania będą realizowane w różnych obszarach, począwszy od kultury, usprawnienia wymiany i otwartych danych, w tym głównie przestrzennych, które są niezbędne dla instytucji. Są to też usługi w obszarze mobilnych aplikacji i e-usług świadczonych legniczanom.
Na pewno, na pewno dużym przykładem i takim bardzo, bardzo nośnym, bardzo kluczowym dla miasta jest budowanie sieci miejskiej, która służy nam jako medium do budowania kolejnych usług dla mieszkańców, na przykład omawiany szeroko ostatnio system zarządzania ruchem i transportem publicznym, czy chociażby wdrożony kilka lat temu system monitoringu miejskiego, który poprawia bezpieczeństwo mieszkańców. Co da przeciętnemu Kowalskiemu rozwój usług teleinformatycznych w mieście? A mianowicie poza tym, co już, co już otrzymał, czyli tak naprawdę poprawę bezpieczeństwa poprzez monitoring miejski, czy informację przystankową, czy system do y, sprawdzania, kiedy odjeżdżają autobusy z komunikacji miejskiej. Do tego, co już ma, czyli jakieś gamy e-usług, które świadczymy my jako urząd dla mieszkańców, chcemy tą gamę rozszerzyć o kolejne, o kolejne e-usługi, czyli tak naprawdę sprawy załatwiane przez mieszkańca bez potrzeby wychodzenia z domu. Kolejnym, kolejnym, kolejną korzyścią dla mieszkańca to są następne tablice przystankowe, które jak wiemy cieszą się ogromną popularnością i zostały dość miło, dobrze przyjęte przez mieszkańców. Co jeszcze dla mieszkańca? Dla mieszkańca jeszcze bezpłatny internet w miejscach publicznych, czyli Patrz Rynek, rozbudowujemy internet też bezpłatny w parku. Następnie, następnie szkoły i, i miejsca, które są miejscami publicznymi przy szkołach, czyli, czyli, czyli boiska, czyli podwórka przyszkolne też są takimi, takim bezpłatnym internetem objęte, a wiem, że to, to jest też kwestia zainteresowania mieszkańca.
Będziemy też koordynować projekty mm, związane z, z takimi ogólnomiejskimi mm, realizacjami, na przykład e, Centrum Usług Wspólnych, tak? Czyli taka, taka usługa, która będzie kierowana do jednostek gminy, e, Uwspólnienia pewnych zasobów informatycznych i obniżenia kosztów utrzymania tych zasobów. Będziemy koordynować tak, takie prace związane na przykład z nowoczesnymi aplikacjami mobilnymi dla miasta, tak? Będziemy szukać jakichś rozwiązań usprawniających pracę urzędu, ale od strony właśnie takiej technicznej, tak? A nie od strony organizacyjnej, bo to jakby nie jest, nie jest naszą rolą.
Usług jest coraz więcej, system zarządzania ruchem, nowoczesny system informacyjny komunikacji miejskiej, płatności za parkingi telefonem, czy też ePUAP. Coraz więcej legniczanie będą mogli załatwić, nie wychodząc z domu.
Coraz więcej usług świadczonych jest przez internet. Coraz większe są oczekiwania klientów, jeśli chodzi o zdalną, o możliwość zdalnego złożenia wniosku czy załatwienia sprawy. Większość z tych spraw wymaga uwierzytelnienia. Aby klient się uwierzytelnił, może skorzystać z dwóch form potwierdzenia swojej tożsamości. Pierwsza to jest wykupienie płatnego podpisu, tak zwanego podpisu kwalifikowanego, a druga to jest uzyskanie bezpłatnego profilu zaufanego na platformie ePUAP. Czym jest taki profil zaufany? A na profil zaufany w kontaktach z administracją publiczną jest to równoważność podpisu odręcznego. Czyli ktoś, kto używa takiego podpisu elektronicznego, patrz profil zaufany ePUAP, ma taką możliwość, jakby podpisywał dokumenty sam odręcznie. I teraz w jakich sprawach możemy, możemy taki podpis elektroniczny użyć? Przede wszystkim w sprawach składanych dokumentach do urzędu. Możemy załatwić takie sprawy jak wymeldowanie, jak zgłoszenie wyjazdu za granicę, jak zgłoszenie powrotu z zagranicy. Możemy zainicjować proces zakupu pojazdu, możemy wyrejestrować pojazd, możemy złożyć wniosek o dopisanie na przykład do spisu wyborców, możemy załatwić sprawy z obszaru działania ZUS-u, możemy załatwić sprawy, za-, możemy założyć firmę, czyli załatwić tak naprawdę większość spraw, które przeciętny obywatel, przeciętny klient urzędu, czy to osoba fizyczna, czy, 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 czy firma, potrzebuje załatwić w urzędach administracji publicznej.
Wszystkie nowości w zakresie cyfryzacji i działań teleinformatycznych ściśle wiążą się z mianem Smart City, czyli inteligentnym miastem roku dwa tysiące piętnastego do stu tysięcy mieszkańców, którym Legnica została okrzyknięta.
Żyjemy w świecie bardzo nowoczesnym, z tą nowoczesnością, tymi, tą inteligencją, nie tylko tą zawartą tutaj w naszych głowach, stykamy się również w otoczeniu. Mamy inteligentne auta, inteligentne autobusy, inteligentny sprzęt R T V i szereg innych elementów codziennego naszego życia. I w tym wszystkim odnajdujemy też inteligencję naszego miasta, która jest napędzana też inteligencją mieszkańców. W związku z tym warto się dzielić tym wszystkim, co dotyczy tej inteligencji, tego inteligentnego miasta, bo ta inteligencja wyraża się we wszystkich obszarach życia. To nie jest tylko dotycząca komunikacji inteligencja, to nie jest, ale to jest inteligencja dotycząca edukacji, infrastruktury miejskiej, planowania przestrzennego, to jest e-urząd, to jest W dziedzinie opieki zdrowotnej, to jest w dziedzinie kultury i szeregu innych obszarach funkcjonowania każdego miasta, każdej jednostki administracji samorządowej. To jest miasto nowoczesne, że to są nowocześni mieszkańcy, intele-, intelektualnie bardzo dobrze rozwinięci, bo dają sobie radę z zastosowaniem tych wszystkich intele-, intele-, inteligentnych rozwiązań, bo żeby kupić bilet w autobusie za pomocą smartfona, żeby, nie wiem, MyBus zobaczyć za pośrednictwem też iPhone'a czy, czy, czy smartfona, gdzie autobus się znajduje, jak z tego korzystać, czy też zaprogramować sobie urządzenie w domu, czy też tutaj wejść i Q R kody w mieście odczytać i wiedzieć, co to są Q R kody, że dzięki nim możemy dowiedzieć się wiele o historii naszego miasta, a na przykład też i zapoznać się z ofertą kulturalną. To jest to wszystko, co na co dzień z tym się stykamy.
Dziś w programie to już wszystko. Dziękujemy widzom za uwagę i życzymy wygodnego korzystania z dotychczasowych ułatwień technologicznych w Legnicy oraz zadowolenia z tych nowych, które nadejdą.